Co tu się stanęło? Hmm.
No, skutki burzy? Deszczu intensywnych? No.
Hmm.
No a we wszystkim w dzisiejszym odcinku skutki burzy na Roztoczy. Znaczy to burza nie była, bym powiedział.
Ulewa.
Była ulewa.
Mhm.
W polu tak nalało wody, że nie da się nawet wejść.
No.
Raz. Dzień.
Puszczamy sobie gdzieś?
Pewnie, sobie ta maszyna utonie. Tam podejrzewam, woda stoi tam w, tym, w tej niecce. Wczoraj był gorszy, bo dzisiaj jest co? Czekaj, czekaj. Dzisiaj jest...
Mam dziś środę.
Dzisiaj mamy środę. W poniedziałek był właśnie ulewny deszcz z wiatrem. Pokrzywił nam krzaki. Byłem bardzo zadowolony, wiesz, te rządki takie były równiutkie, posadzone z nawigacją.
Hmm.
Teraz te rządki się porobiły takie już niedobre. O Jezu, no to, to jest takie ukształtowanie terenu, słuchajcie. Tutaj mamy górę. Tutaj mamy górę. Z góry idzie woda. Zawsze tak szła, zawsze tak szła. Zawsze przy intensywnych opadach zalewało nam. Przechodziło przez stodołę. Znaczy no, no przez magazyn stodołę. Jak zwał, tak zwał.
No i tak bez tragedii. Gorzej bywało.
E, gorzej bywało, ale to wiesz, to jest raz na kilka lat takie coś. Wiesz, kiedy ostatnio tak przelało?
Na pewno mam nagranie.
Bo kiedyś tu droga była. Troszkę ta... Tu trawa troszkę wstrzymuje to wszystko, wiesz, ja tu nie widzę na, nawet na mulin.
Teraz tak.
Ziemię mamy w polu dobrze ubitą ciągnikiem, także tutaj też ta ziemia nie poszła. Zresztą zobaczymy, co będzie jeszcze dzisiaj. Także tu nam troszeczkę tak przylało. Jak to wszystko spłynęło, tutaj po deskę była wody. O, tędy o. Widzisz? Górną deskę, czyli gdzieś tak po te, po tę gumę było, tędy o, taka było wody. Tutaj wszędzie się zgromadziła woda. Czy można odprowadzić? Oczywiście można. Tutaj był w planach, wiecie, już nie chciałem na ten rok nic mówić. Tutaj trzeba po prostu kanał zwiększyć, wydajność tego kanału. On musi być głębszy, on musi być na co najmniej osiemdziesiąt centymetrów. On tu ma jakieś trzydzieści czterdzieści. Dwukrotnie. I no i może co do szerokości to raczej może nie. Ale jego trzeba po prostu zrobić głębiej. No i tutaj zrobić może jakąś kratkę taką. Tylko ja mówię, to jest raz na jakiś czas. To jest fajne też, że nie ma tej namoliny za wiele. Poszła woda, porozchodziła się troszkę to, troszkę na warstwę. To jest nic, to jest to, to żadnych szkód nie zrobiło. Tylko szkody są po prostu w czasie. Przeszło przez nas magazyn, co żeśmy tam troszeczkę tam, co żeśmy ostatnio ten, no widzisz, i ty mówiłeś niżej.
Wziąłem.
Dać niżej, rozkuć próg. No, <laughs> słuchaj, ja to wiem, ja, słuchaj, to wy, może by było lepiej.
Tato, raz na jakiś czas jak tam podleję, to się nic nie stanie.
No, no co, no przeszło tędy, tutaj ten spadek jest. Teren jest bardzo trudny, u sąsiada jest wyżej. I tak to wszystko, cała woda szła tędy, jak tutaj widać po trawie.
No tak zawsze.
Jak zawsze szła troszkę tutaj.
Tędy. I w dół.
Też nie wiadomo, ile nie będziemy kopać, bo też nie wykopiemy dół. No tak to wychodzi raz na jakiś czas. No, tę zagęszczarkę trzeba zabrać stąd, nie było czasu.
Ja bym to na razie nie wywoził, wiesz? Ja to zruszę, bo ja to muszę dzisiaj robić, wiesz? Posprzątam tam, gdzie będę chodził.
No tak.
I żeby mi się nie ciepało. No i robię tutaj na ten. Chociaż na początku może zrobię... Kitka, nie jest tego szczura! I tak jak tu widać, woda przeszła stąd. Stąd, stąd, stąd. Tam się troszkę rozlała, no i wyszła tędy, tak jak tym uskokiem. Zostaw tę kurwa mysz! Kitka! No i zeszła tędy. To spoinowało od razu.
Tak, teraz taki spójny są, że hej.
Nie wiem, ktoś mówił, że się spoinuje na mokro. Ja pierwszy raz takie coś słyszę, żeby spoinować na mokro. U nas się robi tak, położenie kostki. Myśmy tego może nie pokazywali, tego całego procesu. Polewa się wodą, żeby to wszystko związało. Także ja tutaj chodziłem sobie ze szlaufem.
Nie pokazałeś mi tego po prostu.
No nie pokazywaliśmy, myśleliśmy, że to mało istotna rzecz jest. Wszystko się zlewa dobrze wodą, żeby to po prostu ten...
Trzeba przyznać, że teraz dobrze zlało wodą.
No teraz dobrze zlało, wiesz. I dopiero później sypię suchym piaskiem, ale ja spoinuję suchym piaskiem.
Do suszarni kiedykolwiek się nalało?
Nie wiem, chyba nie, nie, nie. Nie, to był dół. Wiesz, to był dół zawsze. To tak gdzieniegdzie przelało się tak. Bo jak już robię tutaj, będę odcinał i te kawałki w sumie będą mi pasować tutaj do tego.
Mhm.
Że to będzie cztery centymetry wyżej, także spokojnie tu do, do środka komór się na pewno nie dostanie woda, także nie ma problemu będzie. No i zeszła woda, no. Zeszła woda, poszła tam, widzisz.
Teraz można to jakoś zedrzeć sensownie.
Znaczy co zebrzeć?
Zedrzeć! Zedrzeć, pozbierać można to sensownie.
No pozbierać, tak, tak.
No, a wcześniej na tej ziemi?
No właśnie.
No.
Tu by na pewno nalało, po, nalałoby pod drzwi. sto procent. Ona by nie spłynęła, ona by stała tutaj.
No może ten poziom nie jest taki tragiczny.
No właśnie, widzisz, i tutaj opuszczać jeszcze niżej. No tutaj też można. Jak tutaj te moje przemyślenia będą, wiesz, tutaj się, może nawet się wybierze tutaj.
Może jakiś odpływ.
Tutaj można będzie postawić obrzeża troszkę wyższe, tak do tego momentu. Tutaj, żeby ta woda jednak szła w tamtą stronę.
Mm. No i kierować wszystko tu.
Tutaj zrobić kanał przez te drzwi, tylko może być kanał.
Mm.
Tu można puścić rurko pod spodem i wypuścić tam gdzieś też. To, także tu możliwości jest dużo, no. Ale jest jak jest. Od czasu do czasu też zalewa. No nie ma co ukrywać.
Przynajmniej do domu.
A do domu nie, nie. No, tam, no takie już w jednym miejscu, słuchaj, woda stoi. O, patrzcie, liście nam przyniosły tytoniowe. Zobaczcie, to to żeśmy zrzucali. A tak ogólnie my teraz zrzucamy dolne liście. No i co tam mamy pokazywać? O. Maszyna stoi na polu. Mi się wydaje, że stoi. Także wiesz.
No i w tunelu też tam trochę piasku wymuliło.
No z tunelu tam się nic nie stało. Tak jak tutaj widać, no nie ma na części folii.
Wypukało troszkę piasku. Zrobił się pewien ubytek. Z tych dwóch basenów troszkę zjechało. Tam widzę się trzyma. No, umyło ładnie kostkę. Na całości.
Nieźle.
No nie jest źle, no, no szkód nie narobiło, no. A, kosi robot, tak? Dobra. Czyli ja tutaj...
No niech kosi, póki nie pada.
Czekaj, kiedy ma padać? O której godzinie mniej więcej? Tak jak wczoraj? Ale patrz, naprawdę ta pogoda się sprawdza. Zrobiliśmy wtedy tam...
Coraz lepiej jednak te urządzenia działają.
No, no i tyle zaczęliśmy, tyle cośmy zjechali, zaczęło kropić już.
Mhm.
No i...
No było powiedziane, dziewiętnasta?
No.
No i padało.
Tu, to na razie będę robił na tym. Na zewnątrz.
Tu chcesz dać drugą ośkę?
Tak, tak, tu będzie dwie osie przy kupie na tandemie. A, to nie będzie tandem, tylko to będzie ten. Tylko muszę tę oś, nie wejdzie tutaj. No i tak będziemy w tym roku to robić. <clears throat> Na dwóch osiach jedna osia. Jedna oś jest za słaba. Żeby, żeby nie wyszło, żeby nie wyszło z tym, że się po prostu łożyska rozsypują.
Oj, były przygody z tymi wózkami. Kiedy rwaliśmy rwaczką?
Nie wiem, w którym to roku.
Ostatni raz?
I widzisz, i nawet jakbyśmy mieli sprawną rwaczkę, już byśmy nie weszli.
szesnasty, siedemnasty?
Już nie po tych, nie po tych wiatrach, nie tak.
Nie po tych wiatrach.
Wczoraj był naprawdę spokojny, intensywny deszcz. W poniedziałek był wiatr. Ten, ja, ja wolę niech pada, jak ma tak wiać. No i poroz, mówię tak, no było ładnie posadzone. Cieszyłem się nawet, wiesz, wiesz, że tak jest równiutko, ładnie wjechać. Teraz już się nie da. Rwaczko ciężko wjechać, wiesz? Już niektóre krzaki się marnują.
No pewnie, że tak.
I to nie jest basen. Tylko to jest, to jest basen, kurwa, basen, staw, ja nie wiem.
Niecka.
Niecka, srecka, to jest po prostu kurcze. I dalej to jest ukształtowanie terenu. To wszystko zależy od kształtowania terenu. Tu jest równo, z leciutkim spadem na tą stronę. Kiedyś było taki poziom ziemi, tak jak tutaj. Tak szło. No może troszkę niższy był tutaj, bo, bo tu nie wjeżdżaliśmy kiedyś. A tu zrobiliśmy taki podjazd tylko. Na jeden rok w sumie. Bo to na drugi rok się troszkę zasypie. No. A zresztą zobaczymy, jak to będzie. Ja się biorę za robotę. Każdy wie, co robić. Ja tu zaraz odcinam oś, póki słońce świeci. Eee, przecinam, dorabiam jeszcze jeden poziom. Troszeczkę tu sobie oporządzę, żeby mi się dobrze chodziło, bo mi się tak tutaj ciapie. No ale chociaż dobrze się chodzi. Zaraz wezmę sobie szuflę. O, szuflę pozbieram to. Czy ja to nie będę zbierał, kurde.
Buty będziesz miał brudne.
Właśnie buty tylko będę miał. Gdzieś tu też szuflę widziałem. Pozbieram sobie to błotko.
Już zrobione.
Czy masz? To błotko to zmieszane trochę z piachem. Później się wywiezie. Tam koło samochodu to jest sobie zrób porządek. Tam trzeba prze...
Tam wybrać muszę.
Trzeba wybrać tam kanał.
Bo się zamulił. Jedynie tam w tym miejscu.
Oddaj rower, nie mam szufli.
Masz szuflę, nie ma problemu.
Oddawaj szuflę.
Ty wiesz co, jakby była brama otwarta, to by szybko popłynęło, nie pchałoby się tam może.
Tereska, Tereska, to nie było wody dużo.
No ale... No.
Masz, proszę.
Kazali ci podlać, podlało.
Dzięki.
Ta siatka jaki tu kawałek jest?
Ta siatka jest na, tutaj na ten.
A, ona jest przyczepna.
Na pomidory trzeba było siatkę kupić. Da się to jeszcze z tego temu, czy to nie było z temu? Nie, to było od, to nie było od siatki.
Siatka nie była z tego. Siatka była z...
Pasowałoby jakąś rolkę kupić jeszcze. Nie.
Jak ci się film z robotowy podobał?
Dużo komentarzy, którzy, którzy sapają, że nie jest osiągalny dla nich.
Nie, nie przesadzajmy już.
No ale przecież my co, każdemu żeśmy wciskali, no chcieliśmy pokazać, że jest.
Nie no. Jak ściskali. Pokazujemy. Jest promocja, była promocja.
Tak.
Dostałem prośbę przygotować materiał na ten okres.
Jeżeli ktoś...
I tyle jest. Naprawdę fajny czas na zakup.
Właśnie, no.
Jeśli ktoś chce, to sobie kupi.
Jeżeli ktoś nie, no to...
Już widzę, że wpływają pierwsze zamówienia, bo mam dane. No to wiesz, no, niech kto skorzysta, ten skorzysta. Kto nie skorzysta, ten nie.
Dziw, dziwne są takie komentarze, które...
Wiesz, to są ma materiały takie specyficzne dosyć. Tak jak kiedyś robiliśmy testy ekogroszku. Też wszystkich osób nie dotyczyły. Czy tam opału, czy materiały o fotowoltaice.
Właśnie, no.
Ech.
O, słyszałeś? Co dziś robili? Założyli dziesiątkę z magazynu energii.
I słusznie. Bardzo dobrze.
Za osiemnaście tysięcy jakoś ta cena.
Za takie pieniądze to...
Ale ty tak tego? Ciekawe jakbyśmy...
Wiesz, ja nie oglądałem. Ja tak poprzewijałem sobie i...
Mm, naprawdę tanio. Ale wiesz co? Powiem ci, ja już tak...
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Za osiemnaście bym wziął.
No to zobacz... E, e, no to słuchaj, ale to można sprawdzić. Zobacz na Allegro. Ile kosztuje e, takie panele? Proszę, oni tam chyba dokładnie powiedzieli.
To to oglądałeś ten film ze zrozumieniem?
Nie wiem, tak trochę skokami obejrzałem. Nie chciałem się oglądać, bo mnie fotelika nie interesuje.
Bo teraz widzisz, jakbyś miał takie trzy nawet.
Nie o to chodzi. Ja... Znajomy założył cztery coś za trzydzieści tysięcy.
Twoi znajomi to oni...
Na raty jeszcze wziął!
Jakie zasady?
Na tych starych zasadach jeszcze.
No to właśnie.
Ale na raty wziął, chłopie!
A ty co?
No. Ja...
Cwaniaczku? No.
Ja chociaż mam uczciwe rozliczenie.
Proszę cię, wiesz co?
Zrób pod, zrób, zrób podsumowanie, zrób podsumowanie, to wtedy podzielę się moimi refleksjami.
Maj! Sprzedaż jednej kilowatogodziny.
Nie będę się tutaj męczył teraz. Obejrzyj sobie. I wtedy będzie gadać.
Obejrzymy. No już można odczepić maszynę, schować w tunelu. Na przyszły sezon niech będzie. A ja się prawie wyjubałem tu. No ja bym poczekał, aż to wyschnie.
Słuchaj, nie no to nie mamy czasu tak czekać.
I wtedy pozamiatał.
Słuchaj, powiem ci tak, później tak.
No nie, nie, ale na przyszłość.
Ale ty mnie wkurzasz, kurwa. Szuflę zbierzesz, później wywalisz tam na kupę, idzie deszcz. To trzeba się śpieszyć.
Idzie też, wiem, nic nie mówię.
Ustawić to i zrobić to porządek. Płyty powynosicie tam do tego. Dobra, bierz mi się do roboty. Gdzie Artur? Wołaj go.
Artur śpi.
Gdzie śpi?
Uuu.
No widzisz?
Mm-hmm.
No.
Podjedź sobie bliżej. Nie dawaj do wiaderka, bo przez wiaderkę jeszcze.
Może tu
Ja bym radził o tak o.
na klęczka znów? W końcu Avantem mogę sobie pojeździć. Ach.
To wiesz, to wyschnie wszystko.
Kiedy to wyschnie, człowieku?
To wyschnie pod transporterem i tam później się pozamiata. Tu ten... Yy,
Zanim to wyschnie, to już zamiatarkę będę miał. Jejku, spiętyś?
twoje zamiatarko, twoje kurwa.
No nie, dobrze jest. Lepiej. Straty oszacowane na dwie robocze godziny.
Co?
Hmm?
Włączyłbyś mnie tutaj ten siebie. Mógłbyś tam przyspieszyć troszkę, bo tak wolno idzie.
Jak to wygląda?
Czysto, tak wodę pobiera. To poidę dla świnek. O. I już nie ma.
Czyli co, Ursus już niepotrzebny.
Już przecież będzie taki...
Sprzedam.
On będzie rezerwowym, no.
No tak.
Zabłóciłem nóżkami. No.
Igła, albo i nie. No, jak nowy cały czas.
No.
Jak nowy.
Sprawdził się.
Nawet, nawet to wygląda, później się pozamiata, to wyschnie i będzie git. Uważaj troszkę! Nogi połamiesz, kurwa, to trzeba... No. Pada, a ten? Halo, wracaj, mały. Oj, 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 oj. Jedziemy tu?
E, na luzie. To się wybierze troszeczkę i będzie. No i dalej kropi. Jedno się udało, więc drugie też powinno pójść. O, już. No, jest stabilnie. Tu, tu i tam z trzy tasiemki wystarczy. A ten tylko nagrywa z dół. Co to nagrywa, kurwa? Widzisz, jak się nauczyłem? Ja się tu złapię z tyłu. Przy końcu i... No bo tak tutaj można było tutaj przepchać. Gdzie masz tą łysą pałę? A, <laughs> do Turcji go trzeba wysłać. Sekcje wysadzające spięte na palecie. Chodź kurwa do magazynu, pomożesz mi płyty ponosić.
To pytanie mam do ciebie.
Co chcesz?
Kupujesz dziki?
Zamówię dziś. Parę płyt mamy do noszenia.
Idę, idę.
O czymś takim myślałem, żeby kupić. Kurczę, nie wiem czy to widać. Quick-Lock, szczotka z gumową osłoną z Milwaukee, żeby sobie tutaj poczyścić. No i ogólnie czyścić, nie wiem, kostkę w przyszłości. Jak ktoś ma, to niech tam da znać, czy to ma sens na takie coś. Tą generację drugą, czyli podstawa i plus akcesoria. Zawsze można coś dokupić do tego.